Siema widzowie. Dobra widzowie, jesteśmy. Tyk, te papier. Okej, tepnęliśmy. Tu musimy wziąć. Okej. I dobra. Tepnął mnie. Boże, która godzina live nagrywa? No, wszystko dla widzów, nie? Oj, kurde, dedłem. A to chyba nielegal. Nagrywam live'a dla widzów, nie? Żeby mieli co oglądać. Nie ma nikt live'a na Frytasie, no to trzeba zrobić. T, P, A, pierdziu, dobra. Ale fajnie, że jesteś nowy hejter. <clears throat> Fajnie, że jesteś na live'ie. Dobra, ja się tepam dalej. Ej, a jakbym miał live, to byś wbił? Nie wiem, może bym wbił. Ty do mnie zawsze wbijasz. Ale to nie na razie, nie. Możemy razem zrobić live'a. Ty mnie dodasz na Discordzie i będziesz ze mną grał i gadał. Tak też możemy, czekajcie.
Dobra, widzowie, jestem. Nowy hejter, nie jestem twoim hejterem, no spoko, wiem, tylko twój nick przeczytałem. I po drugie, twój Discord nie działa, ja przypnę mojego, to dodasz. Masz przypięte. Typa do Kyky Jeżak. Dobra, typa Kyky tepłem. Jaki trap? X. Jak nie działa, jak wpisałeś? Normalnie, tak jak napisałeś. Dokładnie tak jak napisałeś. Fajnie, Kyky Jeżak, i co, zabiłeś mnie i co z tego masz? Nic. Więc no. Tam obojętnie czy dednę, chłopie. No, ty mnie dodaj, nowy hejter. Chcę 5 koła. Tepa, Kyky, no można soja, ale teraz nie zabijaj. Nawet jak zabijesz, to. Okej.
Elo, elo. O, dobra, dodałeś mnie. Już akceptuję. Dobra, Kiekiesiek, to dawaj trapujemy. Chodź. Ja zbuduję. Już cię akceptuję. Nowy ten. Wiem, zaakceptowałem. Dobra. Aha, nie odbieram. Dobra, dawaj Kiekiesiek. Aha, nie możesz gadać i grać. To Kiekiesiek, gdzie ty jesteś? Mieliśmy trapować. Nie mogę grać i gadać, a spoko, no. Sorry, nie no, spoko. Okej, Jeżak, tepo się. Elo? Dobra, chodź. Chodź, chodź. O, tu będziemy trapować. Wejdź tu, wejdź tu. Ale Kiekiesiek, bo ty na górze, ja na dole. Ty na górze. Wiesz, bo ja nie umiem rzucać. Idź na górę. Na górę idź. Jestem taki dobry na dole. Ej, mam pytanie, no jakie tam, jakie? No, Kiekiesiek, idź na górę. Wpisz na mojego kolegi serwa. Nie, na razie nie. Tylko potem, nie wiem, może. Idź tam. Aha, ty chcesz wyjść, dobra.
Dobra, Kiki Eziak, to ty idź na górę. To ja, jak coś, to ja. Tu se zakop. Dobra. Aha, chcesz już odkopane, dobra. Tu zrobiłem ci klapę. Okej. Ja już piszę. Znaczy ty pisz, bo ja piszę o live. Pisz, Kiki Eziak. Dobra. Okej. Czekaj, tak. Ja na chwilę idę na górę. Ej, dobrze? Kiki Eziak. Kiki Eziak. Ej, ja ci działają Aternosy, ale ja na Aternosy nie wbijam. Daj dripę, ale masz. Dobry trap, git. Dobrze? Ta, to dobra, ja zostawię tą home. Ej, mogę z wami nick Max? Nie, my na razie sami, czekajcie. Okej, widzowie, jestem. Możesz tepać, tepaj, tepaj, ja zaraz pójdę na dół. Najpierw tepnij, bo ja chcę z nim się tepnąć, kumasz? Z nim. Także będę z nim w klatce. A, na dół, dobra. I od razu spuść klapę, spuść od razu.
O, nie tepa się. Lost between my... Koksów nie mam. Dobra, KK, git. U! Drypaj! Już czekaj. Drypaj, drypaj! No drypaj! Dawaj, dawaj! KK jak full! No full! Dawaj! Dobra, zabij sobie go po prostu. Git. Musisz dripać, tak cały czas. Full, full. Live opóźniony. Ej, to masz Discorda? Masz DC? Bo jak masz DC, to z Discorda byśmy mogli gadać. Bo jak live opóźnienia mam, to trochę do dupy trapować. Masz DC?